Właśnie wchodzi nam do oferty nowy samochód McLouis. Teraz do nas przyjechał. Także samochód bardzo godny polecenia. 699 cm długości, półintegra, zarejestrowana na 5 osób i 5 osób w tym samochodzie wygodnie może podróżować. Tak wygląda. Odpalony jest jeszcze, bo nie ma akumulatora w środku. Więc z alternatora jest podawany prąd, żeby mógł go przedstawić. Jest godzina, dochodzi 16, więc już jest coraz ciemniej. Dlatego też tak to wygląda. Pokrótce, samochód fajnie wyposażony, w bardzo fajnej cenie. Bardzo przyjemny samochód. Ma już remifronty przednich okien, czyli zasłonki. Przedniej też, bocznych również. Wejście, szerokie drzwi wejściowe. I tak wygląda kamper. Moskitiera drzwi wejściowych. Tu mamy jeszcze zasłonkę okna, lustro, elektrycznie opuszczane łóżko. No i co w środku? Tak wygląda środek samochodu. Duży salon, bo salon jest tutaj podwójne siedzisko. Obrotowe fotele przednie. Dwie osoby mogą tutaj podróżować, dwie na przednich fotelach i tu jest jeszcze dodatkowe miejsce do jazdy, czyli homologacja na 5 osób. Okno panoramiczne z przodu. Także też fajna rzecz z moskitierą, okno się otwiera. Nowa deska rozdzielcza, kamera cofania, czujnik zmierzchu, czujnik deszczu, czujnik zderzeniowy, aktywny pas ruchu, podgrzewana szyba, podgrzewane lusterka, sritu titu, remifronty przednich okien. Naprawdę fajnie wyposażony kamper. Stół z możliwością pełnej regulacji. Jedną ręką sobie przestawiamy. Co poza tym? Już ma uchwyt na telewizor i podłącze telewizyjne. Anteny DVB-T co prawda nie ma, ale żaden problem zamontować, chociaż telewizor teraz się montuje Smart TV, tylko dostępny do internetu i jest ok. Truma Kombi czwóreczka. Co poza tym? Jeżeli chodzi o kuchnię. Kuchnię mamy dwupalnikową. Deska dodatkowa do krojenia. Zlewozmywak. Okno jedno, okno drugie, okno trzecie, okno dachowe, okno dodatkowe, łóżko elektrycznie opuszczane.
Dodatkowe światełka. Z łóżka też mamy wgląd przez okno. Z jednej i z drugiej strony są takie lufciki, można zaglądać. Nie przeszkadza nam to w przechodzeniu. Także jak najbardziej śmiało dużo miejsca można przechodzić. Poza tym dodatkowe wejścia USB do ładowania telefonów. Lodówka, duża lodówka, 140 litrów z dodatkowym pojemnikiem na napoje, zamrażalnikiem u góry. Szafa, duża, pojemna szafa, dodatkowa jeszcze na dole. Tu mamy jeszcze możliwość dojścia do garażu. Schodki, czyli z tyłu nie ma drabinki. Łóżko w poprzek, okno u góry, idealne pod wentylator. Okno z boku. Lampeczki są dwie, z jednej i z drugiej strony. W lampeczkach są też USB, możliwość ładowania telefonu komórkowego, czyli podłącza. Co jeszcze z takich ciekawych rzeczy? Duża toaleta z prysznicem. I tak to wygląda. Jest toaleta i pełnowymiarowy prysznic zamykany, czyli toaleta jest sucha. Normalny brodzik, można sobie usiąść z okienkiem. Także tak to wygląda. Jeżeli chodzi jeszcze o zewnątrz kampera, bardzo duży garaż. Garaż jest niesamowity w tym samochodzie. Samochód ma tylko 699 cm. Mimo wszystko garaż jest tutaj ogromny. Wszystko tu się zmieści. Jeszcze są dodatkowe mechanizmy, silniczek i elektrycznie można sobie to łóżko podnosić, czyli jest możliwość przewiezienia rowerów, przewiezienia skutera. Naprawdę duży garaż. Kamera cofania, panel fotowoltaiczny na dachu. Na dole jeszcze jest noga teleskopowa i możemy sobie zrobić kolejne łóżko pełnowymiarowe do spania dla dwójki dzieci. U góry dwie osoby mogą się przespać, z tyłu dwie osoby mogą się przespać. No i kolejne jeszcze dwie osoby. Tutaj homologacja na 5 osób. Naprawdę sympatyczny samochód w cenie 299 tysięcy złotych brutto. Tak wygląda. Także zapraszamy.